Dlaczego warto założyć konto na portalu Diety NFZ? Przede wszystkim dlatego, że po zalogowaniu będziemy mieć dostęp do wszystkich przepisów dostępnych w serwisie przygotowanych przez profesjonalnych dietetyków. Po drugie, każdy z tych przepisów składa się z prostych i łatwo dostępnych produktów żywieniowych. Automatycznie wygenerujemy listę zakupów oraz odhaczymy z niej te produkty, które już posiadamy w domu. Dzisiejszy przepis pochodzi z e-booka pod tytułem Letnie inspiracje z NFZ. To właśnie w tej publikacji wszystkie przepisy opierają się głównie na świeżych i aromatycznych warzywach i owocach, które są charakterystyczne dla lata. To właśnie latem smakują nam one najbardziej. Któż z nas nie pamięta beztroskiego dzieciństwa i wakacji spędzanych u babci, gdzie były jedzone prosto z krzaczka bądź prosto z grządki. Zapraszam Państwa do wspólnego przygotowania razem z nami pysznej sałatki z grillowaną cukinią.
Zaczniemy od zagotowania naszego bulionu. Następnie, jak bulion się zagotuje, wsypiemy do niego kaszę. Jak nam się będzie gotować, to koleżanka w międzyczasie będzie kroiła cukinię.
Skończyłam kroić cukinię. Teraz przeniosę sobie ją na talerz, posmaruję oliwą i zacznę grillować.
Już mamy zgrillowaną cukinię. Kaszę też mamy ostudzoną. Przechodzimy do kolejnego etapu. Do miski damy rukolę, kaszę. Wymieszamy ją z oliwą, solą i pieprzem.
A ja pokroję ser i zawiniemy go w cukinię.
Następnie koleżanka pokroi cebulę i szczypiorek, a ja zajmę się sosem. Sos będzie składał się z soku z cytryny, pieprzu, soli i miodu.
Kiedy wszystkie składniki mamy już gotowe, komponujemy sałatkę.
Zaczynamy od przełożenia kaszy z rukolą do miski. Następnie układamy cebulę. Układamy cukinię z serem kozim. Następnie dajemy szczypiorek.
Polewamy sosem z miodu, soku z cytryny, pieprzu i soli. I na koniec dekoruję miętą.
Tak przygotowana sałatka to obowiązkowa pozycja w letnim jadłospisie. Warto poeksperymentować z różnymi przyprawami bądź dressingiem. Pamiętajmy, że sałatka to jedno z najzdrowszych i najprostszych w przygotowaniu dań. Smacznego!